drugiego czerwca w rektoracie Uniwersytetu Zielonogórskiego odbyła się konferencja prasowa inaugurująca tegoroczną rekrutację na studia. Władze uczelni zaprezentowały szeroką ofertę edukacyjną, w tym nowe kierunki, które mają odpowiedzieć na potrzeby zmieniającego się rynku pracy.
Mamy w tym roku szeroką ofertę, jak zawsze zresztą, bo mamy siedem wydziałów, a wydziały są bardzo różnorodne, w związku z tym duża liczba kierunków, aż siedemdziesiąt dwa kierunki studiów, w tym trzynaście kierunków na stu-, wyprowadzonych w języku angielskim. Tutaj przypomnę, że generalnie na naszym uniwersytecie można studiować albo w języku polskim, albo w języku angielskim. I ten język angielski odnosi się zarówno do cudzoziemców, jak i do Polaków. I podobnie język polski również mogą studiować cudzoziemcy, o ile znają język polski na odpowiednim poziomie. I teraz tak, jak zawsze do każdej rekrutacji podchodzimy bardzo poważnie, a więc rewidujemy nasze, do, naszą dotychczasową ofertę, pewne kierunki wycofujemy, w zamian wprowadzamy nowe. Patrzymy na zapotrzebowanie rynku pracy, ale też na zainteresowania młodych ludzi. I w tym roku wprowadziliśmy innowacje, jeżeli chodzi o kierunki, kierunek literatura popularna i kreacja światów gier. Tutaj na wyraźne zapotrzebowanie studentów, absolwentów tego kierunku na studiach pierwszego stopnia wprowadziliśmy kontynuację na studiach drugiego stopnia i to jest bardzo ważny element i to apeluję do wszystkich, którzy prosili nas o to, wszystkich absolwentów, studentów, żeby zgłaszali się tłumnie i zapisywali. Mamy drugi jeszcze, dziennikarstwo i nowe media, również istniejący kierunek, troszeczkę w innej formule. Do, dodajemy nowe media, dziennikarstwo jest, dodajemy nowe media, więc profilujemy nieco kierunek studiów tak, aby wyjść właśnie, żeby być na topie, żeby działać zgodnie z tym, co interes, jak działa dzisiaj dziennikarstwo. I tutaj mamy studia pierwszego i drugiego stopnia. Oprócz tego dla osób zainteresowanych bardziej e, ścisłymi naukami i, i działaniem bardziej w, w kierunku um, mechanicznym mamy mechatronikę, połączenie właśnie mechan-, mechaniki z elektroniką. Myślę, że tutaj znajdą się chętni i nowością również jest inżynieria recyklingu. To są studia, które wpisują się bardzo w nasz dzisiejszy świat, w to, z czym się zmierzamy, czyli mówiąc kolokwialnie, z toną śmieci, które należałoby porządnie przetworzyć, nie tylko je segregować, ale również później przetworzyć. I myślimy, że tutaj będzie bardzo duże, za, znaczy jest zapotrzebowanie rynku, nawet naszego lokalnego, na takich specjalistów.
A proszę jeszcze powiedzieć, ile miejsc zostało przygotowanych na przyjęcie tegorocznych maturzystów?
Łącznie tych miejsc mamy ponad pięć tysięcy, pięć tysięcy sto siedemdziesiąt osiem, z tym, że um, i dodatkowo siedemset pięćdziesiąt miejsc w rekrutacji w lutym, bo ja przypomnę, że nasza ta rekrutacja to jest na cały rok akademicki. Rekrutujemy większość obecnie, a potem jeszcze w lutym dla inżynierów, dla absolwentów studiów inżynierskich mamy rekrutację lutową. I teraz tak, Z naszych takich ogólnych danych mamy nieco ponad sześć tysięcy maturzystów w tym roku w naszym regionie. Biorąc pod uwagę procent ich zdawalności, no to zabezpieczamy dla wszystkich, którzy zdali maturę w tym roku, miejsca, bo łącznie na studiach pierwszego stopnia i jednolitych magisterskich, bo to jest oferta dla nich, mamy nieco ponad cztery tysiące miejsc. Zauważyliśmy, że studenci, młodzi ludzie preferują teraz coraz częściej formę niestacjonarną studiowania, a więc w tej liczbie ogólnej mieszczą się zarówno miejsca na studiach stacjonarnych, jak i niestacjonarnych.
Rekrutacja wystartowała wczoraj, pierwszego czerwca. Ostateczny termin e, kwalifikacji to jest piętnastego lipca, jeżeli chodzi o kierunek lekarski, i trzynastego lipca wszystkie pozostałe kierunki studiów. Żeby wziąć udział w rekrutacji, trzeba odwiedzić naszą stronę rekrutacyjną, odnaleźć portal kandydata, zarejestrować się, złożyć wniosek na kierunek, który jest w kręgu zainteresowań i startować w rekrutacji.
Rekrutacja potrwa do trzynastego lipca, a uczelnia liczy na duże zainteresowanie ze strony kandydatów. Uniwersytet Zielonogórski zachęca do zapoznania się z ofertą i podjęcia pierwszego kroku w stronę akademickiej przyszłości.